W tygodniu emocjonowaliśmy się zmaganiami Pucharu Polski. W piątek natomiast przeżywaliśmy emocje związane z losowaniem fazy grupowej Mistrzostw Świata w przyszłym roku, ale królowa jest tylko jedna, oczywiście mowa o Ekstraklasie, która w tym tygodniu kończy swoje zmagania już oficjalnie, no bo jeszcze zostały nam oczywiście mecze zaległe, ale to jest według wszystkich tutaj wstępnych analiz ostatnia kolejka w tym roku i na nią serdecznie Was już teraz zapraszam, oczywiście w jedynej niepowtarzalnej serii piłkarskie podsumowanie tygodnia. Ja jestem Patryk, a to jest kanał Bramkostrzelni. Mam nadzieję, że jesteście gotowi, bo zaczynamy. A zaczynamy tradycyjnie oczywiście od dnia dzisiejszego, czyli niedzieli. Dzisiaj mamy trzy mecze, w tym jeden już skończony. Można powiedzieć, że trener Marcin Brosz ma patent w tym sezonie na, patent na, w tym sezonie na trenera Siemieńca, bo drugi raz Termalice udało się wygrać z Jagiellonią. Po pierwszej kolejce, kiedy mówiono o szoku, gdzie Termalica zdobyła aż cztery bramki i wygrała cztery do zera mecz, wydawało się, że to będzie taki moment, w którym Termalica pokaże, że nie bez powodu zajęła pierwsze miejsce w tabeli pierwszej ligi w zeszłym sezonie. No tak się nie stało. Zespół z Małopolski okupował ostatnie miejsca po już osiemnastu kolejkach, ale jest promyk nadziei dla trenera Brosza i podopiecznych z Niecieczy, no bo to zwycięstwo dwa do jednego nad Jagiellonią powoduje, że owszem, nadal Termalica do końca roku zostanie już prawdopodobnie tutaj w strefie spadkowej, co już jest raczej pewne niż, niż nie. No ale daje to nadzieję na przyszłość, że jest szansa może powalczyć o zostanie w tej Ekstraklasie. No a żeby tak było, no to trzeba takie mecze jak właśnie z Jagiellonią punktować. No generalnie Jagiellonia w tym meczu prowadziła grę, była stroną dominującą, no ale jak widać nie zawsze to wychodzi i myślę, że to jest taki dobry prognostyk ku temu, żeby następny mecz, a przecież pamiętamy, że Już w czwartek Jagiellonia będzie nas reprezentować w europejskich pucharach, gdzie wyjeżdża bodajże, że się nie mylę, do Alkmaar, więc no, to będzie taki, to był dzisiaj taki zimny prysznic dla zespołu Siemieńca. Mamy nadzieję, że w tym meczu z Holendrami pójdzie im zdecydowanie lepiej. Trwa obecnie mecz przyjaźni, ale oczywiście tylko wśród kibiców, bo nie na boisku. Mecz między Pasami, czyli Cracovią, oraz Kolejorzem, czyli Lechem. I Lech na tą chwilę prowadzi to spotkanie po golu Ishaka z rzutu karnego, jeżeli się nie mylę. No generalnie gdyby Lech wygrał to spotkanie, no to zostanie im jeszcze ten jeden mecz zaległy i jest szansa wywalczyć nawet fotel lidera, gdyby udało się ten mecz zaległy jeszcze wygrać i oczywiście wygrać dzisiejszy mecz z Cracovią, bo dla Cracovii to byłaby kolejna porażka i też pokazanie, że ta rezerwa, powiedzmy, jesienna już się pomału skończyła. No i pora gdzieś wracać do rzeczywistości, aczkolwiek tabela jest jeszcze tak spłaszczona, że jest szansa, że Pasy będą jeszcze walczyć w tym sezonie o europejskie puchary. No ale żeby tak się stało, no to trzeba zacząć punktować. No a takimi spotkaniami jak właśnie z Lechem, no to właśnie jest najlepszy moment, bo, bo Lech gra przede wszystkim w dziesiątkę, więc prowadzi, a, a jeszcze mamy do końca całą pierwsz-, drugą połowę, więc, więc jest szansa ugrać tutaj coś więcej i e, oczywiście e, dać Lechowi taki pstryczek w nos. E, a przecież pamiętamy, że Lech też w czwartek będzie grał e, w ramach Ligi Konferencji. No i ostatnie spotkanie dzisiaj w niedzielę, czyli mecz, e, który zapowiadał się na to, że być może już nie będzie prowadzony przez trenera Marka Papszuna, ale jak widać wielu dziennikarzy, którzy zajmują się sportem, bardzo często mija się z rzeczywistością i Marek Papszun poprowadzi to spotkanie z Gieksą. Oczywiście mecz jest w Częstochowie. Gieksa, która no, generalnie dobrze sobie radzi w pucharach. Ostatnie zwycięstwo w pucharze pokazało, że mają w tym sezonie chrapkę na zagranie na w finale na Narodowym. No ale nie idzie to w parze z zmaganiami w Ekstraklasie. No bo Gieksa okupuje miejsce czternaste, ma raptem punkt przewagi nad miejscem spadkowym. No a Raków obudził się, od kiedy trener Papszun zażegnał ten kryzys w Częstochowie. Widać efekty pracy, bo Raków punktuje i jest bardzo wysoko, bo na szóstym miejscu raptem cztery oczka traci do liderującego, liderującego Górnika Zabrze, więc to nie jest wcale nic pewnego, bo generalnie gdyby udało się zespołowi z Częstochowy wygrać spotkanie i jeszcze wygrać zaległe, to Jest duże prawdopodobieństwo, że również i Raków będzie mógł marzyć o tym, żeby być na pierwszym miejscu w tabeli. No generalnie jeśli chodzi o Raków, no to zastanawiające jest to, czy właśnie w następnym sezonie ktoś inny nie będzie prowadził zespołu, no bo dużo się mówi o tym, że trener Polonii Bytom już jest dogadany z prezesem Świerczewskim, podobno już wpłacono też pieniądze. No ale to tak naprawdę oficjalnej chyba decyzji jeszcze chyba klub nie podał, więc są to na razie domysły dziennikarskie, więc wciąż czekamy. Prawdopodobnie dowiemy się tego w styczniu, wtedy też będziemy Was pewnie już w ramach piłkarskiego podsumowania tygodnia informować. Mamy jeszcze jeden mecz w poniedziałek, tutaj mecz pomiędzy bodajże, jeżeli się nie mylę, Koroną a Wisłą Płock, mecz w Kielcach, mecz pomiędzy drużynami, które radzą sobie w tym sezonie bardzo dobrze, bo Wisła jest wiceliderem, Korona okupuje miejsca, co prawda w środku tabeli, ale wciąż są to miejsca, które dają szansę na zagranie w, w przyszłych, przyszłorocznych europejskich pucharach, więc tym bardziej myślę, że mecz może być ciekawy dla oka, aczkolwiek tutaj moim zdaniem faworytem jest mimo wszystko Korona trenera Jacka Zielińskiego, chociaż ten blamaż w Chojnicach na pewno będą próbowali zmazać, bo jednak była to kompromitacja, przynajmniej tak mi się wydaje, patrząc na to, że Korona odpadła i nie awansowała do ćwierćfinału. No więc, żeby to zrobić inaczej, no to trzeba e, zagrać lepiej, a wydaje mi się, że najlepszą rehabilitacją jest po prostu pokonanie e, Wisły i e, dogonienie jej w tabeli. Tak wyglądała niedziela, a ja teraz serdecznie Was zapraszam na to, co działo się między innymi w piątek. Jak sami dobrze wiecie, w piątek mieliśmy losowanie fazy grupowej Mistrzostw Świata, które, no nie ukrywamy, były dla nas najważniejszym tym dniem e, piłkarskim, jeśli chodzi o, o to, co będzie się działo na mundialu, kogo, jakie poszczególne reprezentacje trafią e, w poszczególnych grupach. No i niestety odbiło się to czkawką na meczu ekstraklasowym, który w tym samym momencie właśnie trwał, a był to mecz w Gdańsku. Lechia Beniaminek podejmowała, przepraszam, już nie Beniaminek, bo to dawny Beniaminek, no powiedzmy, że zespół, który bardzo blisko był tego, żeby w ogóle nie grać w Ekstraklasie, kontra rewelacja tego sezonu, czyli Górnik Zabrze, trenera Gaszparika. I co ciekawe, w poprzednich kilku dniach temu to Górnik świecił laury, bo awansował za sprawą wygranego meczu z Lechią trzy do jednego właśnie w ramach Pucharu Polski, a jak widać da się przygotować ponownie na ten sam zespół i ugrać coś więcej. I to był naprawdę bramkostrzelny mecz, bo aż pięć do dwóch skończyło się to spotkanie. No widać już, że trener Carver znalazł sposób na udane na udaną grę Lechii, bo jeżeli spojrzycie na tabelę za rok dwa tysiące dwudziesty piąty, no to Lechia jest jedną z lepiej punktujących w tym roku zespołów, który już się oczywiście kończy. No i dzięki temu zwycięstwu pięć do dwóch oczywiście Lechia uciekła z, sprzed topora, nie jest już w strefie spadkowej, dzięki czemu no właśnie może myśleć o utrzymaniu się, no bo nie chce mi się w to wierzyć, żeby walczyli o puchary, ale na pewno o utrzymanie myślę, że jest szansa spokojnie przy takiej grze grać, a może w przyszłym sezonie zagrać o coś więcej. No, dla Górnika oczywiście to musiało być odczuwalne, jeżeli gramy dwu, dwumecz w pewnym sensie w Ekstraklasie i w Pucharze Polski, no to nie da się chyba wygrywać cały czas z tą samą drużyną w ciągu trzech dni. No i to się odbiło echem i czkawką i może mieć swoje konsekwencje, no bo tak jak wspomniałem wcześniej, być może któraś z drużyn, która obecnie ma jeszcze mecze zaległe, może ten Górnik prześcignąć i wtedy koniec roku nie będzie dla Zabrzan, a przypomnę tylko, że w sezonie chociażby kiedy Marcin Brosz prowadził ten zespół Górnika, to był sezon dwa tysiące szesnaście siedemnaście, wtedy wówczas też Górnik do końca roku był liderem Ekstraklasy. Nie skończyło się to dobrze, bo ostatecznie Legia wtedy wówczas została mistrzem Polski. No, tak wyglądał piątek, a ja teraz zapraszam Was na to, co się działo w sobotę, a działo się dużo, bo porozmawiamy <laughs> sobie o tym, no, o czym dużo ludzi mówi właśnie. Zanim jednak porozmawiamy o tym najważniejszym temacie dnia, który miał miejsce w sobotę, no to w pewnym sensie prekursorem był właśnie ten mecz pierwszy sobotni w Ekstraklasie, czyli mecz w Gdyni, gdzie Arka podejmowała Motor i Beniaminek z Gdyni wygrał to spotkanie jeden do zera, dzięki czemu uciekł właśnie również tak jak Lechia ze strefy spadkowej, dzięki czemu no, mają szansę w tym roku i jeszcze tam na niej nie zostać. Natomiast no, Motor dla nich to jest bardzo zła sytuacja, bo gdyby któremuś z zespołów strefy spadkowej udało się uciec z tej strefy, no to wtedy wówczas to Motor właśnie jest pierwszą drużyną w kolejce, która może się w tej strefie znaleźć, więc ten mecz Gdyni powodował, że doszło do pewnych perturbacji, ale zanim o nich jeszcze powiemy, to przejdźmy do meczu w Szczecinie, gdzie jak wiadomo niezadowolenie kibiców wciąż też trwa, bo to ogólnie był taki Sobota to jest taki dzień, gdzie te zespoły, które miały walczyć o coś, no na razie po prostu w tym połowie sezonu zawodzą i to bardzo mocno. I takim przykładem jest zespół ze Szczecina. Pogoń tylko zremisowała dwa do dwóch z zespołem Radomiaka, prowadzonym oczywiście przez Gonzalo Feio. No generalnie dla portowców, którzy odpadli w meczu z Widzewem i wiemy już, że nie, nie będą mieć prawdopodobnie w tym sezonie żadnego trofeum, no to jest powód do frustracji. To było widać wśród kibiców, którzy, no powiedzmy, że w niewybrednych słowach wypowiadali się o piłkarzach, tym bardziej, że Pogoń prowadziła po pierwszej połowie dwa do zera i wydawało się, że ten mecz da się ugrać. No ale jednak, jak widać, Radomiak w tym sezonie, przynajmniej za sprawą trenera Feio, na razie radzi sobie bardzo dobrze, ma miejsce piąte, też o czymś świadczy. Być może właśnie to Radomiak będzie chciał walczyć w następnym sezonie o europejskie puchary, a może nawet i w tym, jeżeli by się im udało. No i oczywiście, skoro mowa o kolejnych zespołach, które zawodzą, no to mecz w Lublinie pokazał idealnie, w jakiej e, sytuacji jest również e, łódzki Widzew, który oczywiście w poprzednich kilku dniach wygrał i awansował do ćwierćfinału. No ale jeśli chodzi o Ekstraklasę, to nie może być zadowolony, no bo uległ Zagłębiu Lubin i to w doliczonym czasie gry jeden do zera. Zresztą bardzo ładny, ładna bramka, taka dosyć, przepraszam, dwa do jednego, jedną bramką ulegli. Generalnie Diaza, Jesusa Diaza, to była dosyć ciekawa sytuacja. No i to spowodowało, że tak naprawdę Widzew znajduje się podobnie jak inne te zespoły typu właśnie Pogoń czy, czy właśnie G K S Katowice, znajduje się gdzieś niżej w tabeli, raptem miejsce trzynaste i też punkt przewagi nad strefą spadkową. No generalnie Widzew, dużo się mówi o tym, że zimą ma ruszyć na zakupy, bo no, nie podoba się nowym właścicielom cała ta sytuacja związana z tym, jak Widzew sobie w Ekstraklasie radzi. No i oczywiście koniec P P T, no to musi być ta najważniejsza informacja, czyli Legia w strefie spadkowej, to już jest oficjalne. No i można by rzec, czy Legia w ogóle nie wyjdzie z tej strefy spadkowej, no bo wciąż przed nim jeszcze jeden mecz zaległy właśnie z Piastem, z którym ulegli dwa do zera. No, generalnie sam mecz był bardzo nudny, nieciekawy dla oka. Generalnie jak ktoś się nudził, to Generalnie bym powiedział, że wolałbym o-, nie oglądać tego meczu niż go oglądać. No ale odbył się <laughs> i skończył się oczywiście dla Piasta rewelacyjnie, bo wynikiem taki, który daje im nadzieję na ucieczkę z tego miejsca spadkowego, ale żeby tak się stało, no to trzeba wygrać kolejny mecz zaległy, też z Legią, tym razem w Warszawie. Ten mecz będzie już czternastego grudnia, także dosyć niedługo. No i zobaczymy, no bo Legia już, no oczywiście do końca roku ma jeszcze szansę na ucieczkę z tej strefy spadkowej, ale żeby tak się stało, no to musi przynajmniej ten punkt wywalczyć w meczu z Gliwicami, ale to też, no sami widzicie, mówimy o klubie, który wywalczył dla, między innymi razem z Jagiellonią w poprzednim sezonie wywalczył dla polskiej ligi możliwość grania aż piątką reprezentantów klubów w Europie. No a teraz świeci, no, ta gablota będzie świeciła niedługo za kurzem, bo wychodzi na to, że szykują się chude lata, przynajmniej na tą chwilę w Legii i ten Puchar Polski, który zdobyto w poprzednim sezonie, to była taka tylko, może by powiedzieć, nagroda pocieszenia, patrząc na to, co się dzieje w obecnym sezonie. No ciężko powiedzieć tak naprawdę, kto jest tutaj winien. Czy ja osobiście uważam, że największą winą tutaj ponoszą właściciele Legii, czyli prezes, dyrektor sportowy, no i osoba odpowiedzialna za transfery, no bo to oni są przede wszystkim yy, yy, odpowiedzialni za to, że zatrudniono Iordanescu, że zespół został tak przygotowany, a nie inaczej i że są takie, a nie inne wyniki. A drugą stroną medalu są też piłkarze, którzy nie potrafią wykorzystywać swojej szansy. Ewidentnie widać, że część z nich w ogóle nie powinna grać w takim klubie jak Legia i znaleźli sobie po prostu bezpieczną przystań na zarabianie dobrych pieniędzy. I niestety to obecnie trawi Legię. I pytanie, czy Legia spadnie. Moim zdaniem nie, no ale tak samo mówiono o Wiśle, że ona też nie spadnie, że to jest jakiś le- lekki kryzys, że oni stamtąd uciekną. A wiemy, że ostatecznie nie udało się ta, po, nie udało się Wiśle utrzymać w Ekstraklasie. Jest duże prawdopodobieństwo, że już w następnym sezonie Wisła będzie beniaminkiem, więc no, to też pokazuje, że nie zawsze te wielkie kluby mogą sobie dobrze radzić. Zresztą patrząc na to, w jakich, jakie stolice europejskich klubów radzą sobie nieźle, no to tylko tak naprawdę w Portugalii i we, we Francji to są takie miejsca, gdzie obecnie kluby reprezentowane przez stolice radzą sobie dobrze i radzą sobie na tyle dobrze, że grają z sukcesami. Więc no, Legia w maraźmie i też takim Od końcem kończymy dzisiejszy odcinek piłkarskiego podsumowania tygodnia. Ja już teraz serdecznie Was zapraszam w czwartek, gdzie omówimy sobie mecze w ramach europejskich pucharów. Prawdopodobnie również fanów Bayernu zachęcam do śledzenia mediów społecznościowych, bo prawdopodobnie Bartek będzie się wypowiadał na temat spotkania w ramach Ligi Mistrzów, które już niebawem również Bayern między innymi z Benficą będzie grał, także jest też na co czekać. A ja serdecznie chciałbym w swoim i Bartka imieniu podziękować za bardzo dużą aktywność w ostatnim czasie na naszym kanale. Jesteśmy Wam bardzo wdzięczni, bo dzięki, dzięki Wam i dzięki Waszej aktywności pomagacie nam w rozwoju tego kanału i też przede wszystkim pomagacie nam w rozwoju, żebyśmy mogli dla Was tworzyć coraz to nowsze materiały, między innymi związane właśnie z Mistrzostwami Świata, które już w przyszłym roku. Jeśli chodzi o P P T, to w tym roku się już ono kończy, ale proszę się nie martwić, bo jeszcze przed nami końcówka roku i wtedy podsumowanie roczne, więc tym bardziej zachęcam wszystkich, którzy śledzą regularnie P P T, żeby również zaglądali już pod koniec roku, pod koniec grudnia będziemy razem z Bartkiem omawiać cały piłkarski rok dwa tysiące dwudziesty piąty i też spekulować, co będzie nas czekać w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Więc jeżeli ktoś kończy na ten <laughs> moment z oglądaniem naszego kanału, to w ramach swoim, w swoim imieniu i, i Bartka życzę Wam zdrowych, spokojnych świąt i szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia.